Także przyjacielu, zaczęła się 15 minuta mojego treningu. Prędkość to jest około 13-14 km. Teraz będziemy obserwować licznik produkcji prądu. I teraz tak po lewej obserwujemy. Tak, 4,5 ampera w piku. 68 W w piku. No 15 minuta leci. 5,5 wata tylko. Praktycznie, no powiedzmy 6 W wyprodukujemy w 15 minut. Także to nie jest wiele. Napięcie około 13-14 V wychodzące. Pokrywa się to mniej więcej z prędkością. Nie wiem, czy będzie widać. O, tu będzie widać. Zobacz, prędkość 14 mniej więcej i waty też 14 mniej więcej. No, 15 minuta już minęła. Zobaczymy, podsumujemy. Nie mogę się zatrzymać. Pierwsze tak, 4,5 ampera w piku było, 68 W w piku. 14 minuta, jedziemy. No i tutaj tylko 5,7 wata wyprodukowało, wata godziny. Także niedużo, w 15 minut, gdzie <laughs> naprawdę no, to jest takie tempo turystyczne, 13 na godzinę. Przez 15 minut mocno się nie spociłem, ale nie wiem, czemu tak tylko pokazuję, skoro same żarówki, bo mam podłączone dwie żarówki, widzisz, jak tam się fajnie świeci na dole. Muszę pedałować. Bateria jest naładowana. Zaraz zatrzymam się. Nie wiem dlaczego tylko niespełna 6 watów. Schodzę na ziemię, żeby sprawdzić. Zobacz. A gdy startowałem, bateryjka miała 12,2. Także troszkę podpompowałem bateryjkę. Żarówka pobierają dwie żarówki. Jedna i druga. 16 W. Coś dopompowałem do akumulatorka. A produkcja marna, tylko 6 W w 15 minut. Czyli razy 4, 24 W w godzinę, czyli powiedzmy, no, można spokojnie by było naładować dwa telefony, bo tam telefony jak mają dobre ładowarki, to 5 watów mniej więcej by brało. Dwa telefony, bo tu są podejścia akurat dwa już gotowe, bez przetwornicy żadnej. No i ładujemy powerbanka z bateryjki. Tutaj ja akurat mam żarówkę, bakterię żelową. Ona powinna być 8 amperogodzin. Teraz nie widzę tu nigdzie opisu, bo to wziąłem od opryskiwacza i tutaj jest coś napisane, ale teraz mało, 8,4 amperogodziny ma taka bateryjka. 12 V.
Także powerbank ładowany i jeszcze raz sprawdzę to. Okularki muszę założyć. I teraz może będzie lepiej widać. 8 amper bateryjka. Także można sobie teraz spojrzeć, będzie lepiej to widać. Tak. I co tutaj mamy na tej bateryjce? Aha, max ładowania, czy install, kurde, 2,4 ampera. Czyli trzeba uważać, żeby nie przekraczać 2,4 ampera, czyli to jest 20-30 W. To i tak więcej nie można pompować. Ładowareczka była 15-woltowa, oryginalna, załączona do opryskiwacza. Także tu jest troszkę lekko. To takim turystycznym tempem można ładować na przykład dwa telefony i te 20 W w tą bateryjkę, w ten powerbank sobie pompować. To nie będzie większego problemu. 15 minut, tak jak mówię, tu akurat jechałem 18 minut. Jakoś się różnił ten licznik z tym licznikiem, ale to bez większego wysiłku. Także trzeba zrobić z tej bateryjki jednak 24-woltową, bo za lekko jest dla mnie. Mozolne to, ale widząc to, że efekt jest w postaci watów w przypadku naładowania telefonów czy też laptopa, no to jest motywacja, żeby brzuszek zgubić. Tak. Ja mu powtórzę jeszcze raz. Prądnica z kółka od hulajnogi, mostek prostowniczy. Pędzimy tutaj do licznika. Teraz nie pedałujemy, to nie wyświetla się, traci wszystkie dane. Zamówiłem już sobie, leci, czy tam jedzie z Chin. Prawdopodobnie przyleci. Z pamięcią taka będzie motywacja lepsza do pedałowania, żeby tempo lepsze narzucić, że mało tych wacików. No i bateryjkę trzeba 24 waty, wtedy 24 woltową, czyli jeszcze jedną dwunastkę dokupić i zrobić sobie takiego powerbanka 24-woltowego. Będzie to, ale najważniejszy jest ten licznik. Będzie większa motywacja, będzie się widziało to, co się dzieje bardziej, będzie motywacja większa do kręcenia. No myślę, że ten 40 minut to jestem już w stanie jechać takim tempem turystycznym. Dawno nie jeździłem, 4 lata odpuściłem i 20 kilo przybyło. Także trzeba się wziąć za siebie, to te kalorie zamienić w waty, nadliczbowe kalorie zamienić w waty. Także polecam wszystkich takie rozwiązanie. Fajna zabawa, fajna frajda. Można kupić kółko, już można kupić od deskorolki takie, nie wiem, to się jakoś inaczej nazywa niż deskorolka. 45 zł widziałem na Allegro. Używane oczywiście, od hulajnogi. Ja akurat kupiłem, bo jest większa średnica. Tutaj jest 10,5 cala chyba. To jest lepsze przełożenie.
I tak sobie już wymyśliłem, żeby to drożej zapłaciłem, ale żeby było lepsze przełożenie. I tak się przekłada, że jak tutaj jadę te 13,5 km mniej więcej, to te małe kółko obraca się z prędkością około 40 km na godzinę. Także przy 40 km na godzinę bez większego wysiłku mamy te napięcie około 13-14 V. Większe nie może być, bo jak skoczymy na 15, to od razu ten kontroler ładowania, tu ja akurat użyłem słonecznego, żeby od razu jak przekroczę 14,8 rozłącza ładowanie i kręcę powietrze tylko. Także trzeba mocniejszą bateryjkę 24V, mniejsze przerzutki jest regulacja, ustawić sobie delikatnie, jechać z tempem 20 km na godzinę, wtedy jest efektywność lepsza, ciężej jest i te kalorie na pewno będą efektywnie zamieniane w waty. Także pożyteczna zabawka.